Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik MERCEDES-BENZ Sprinter, jednostki napędowe produkcji niemieckiej, które są instalowane w sedanach klasy premium. Głównym konkurentem Mercedesa jest jego rodak BMW, z którym toczyła się wojna o rynek konsumencki do końca XX wieku. Charakterystyka techniczna. MERCEDES-BENZ Sprinter to popularna rodzina pojazdów użytkowych, wprowadzona na rynek w 1995 roku. Samochód jest dostępny jako van, minibus, na jego bazie budowane są różne pojazdy specjalne i tak dalej. Ponadto Sprinter ma różne wysokości dachu, różne rozstawy osi i inne. Wraz z Mercedesem Sprinterem produkowana jest również młodsza wersja transportu komercyjnego Mercedes Vito Viano. Konkurenci Sprintera: Ford Transit, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, Iveco Daily, Renault Trafic, Hyundai H1, Toyota Hiace, Volkswagen Transporter i inne pojazdy użytkowe. Biorąc pod uwagę przeznaczenie samochodu, silniki w Sprinterze to głównie diesle, o pojemności roboczej od 2,1 litra do 3,0 litrów. Wraz z nimi występują silniki benzynowe, ale nie są one zbyt popularne. Jakie silniki były montowane w Sprinterze w całej historii produkcji? 1 Generacja W901 do 905 T1N, 1995, 2006, Mercedes-Benz 214, 143 km, 2,3 litra, Mercedes-Benz 314, 143 km, 2,3 litra, Mercedes-Benz 414, 143 km, 2,3 litra, Mercedes-Benz 208D, 79 km, 2,3 L, Mercedes-Benz 308D, 79 km, 2,3 L, Mercedes-Benz 408D, 79 km, 2,3 L, Mercedes-Benz 208D, 82 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 308D, 82 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 408D, 82 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 210D, 102 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 310D, 102 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 410D, 102 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 211 CD, 109 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 311 CD, 109 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 411 CD, 109 km, 2,1 litra, Mercedes-Benz 212D, 122 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 312D, 122 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 412D, 122 km, 2,9 L, Mercedes-Benz 213 CD, 129 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 313 CD, 129 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 413 CD, 129 km, 2,1 L, Mercedes-Benz 216 CD, 156 km, 2,7 L, Mercedes-Benz 316 CD, 156 L, S. 2,7 L, Mercedes-Benz 416 CD, 156 L, S. 2,7 L, Mercedes-Benz 616 CD, 156 L, S. 2,7 L, 2 pokolenie W906 NCV3, 2006, N, W. Motor Sprinter 602, Mercedes-Benz 216, 156 L, S. 1,8 L, Mercedes-Benz 316, 156 L, S. 1,8 L, Mercedes-Benz 316 NGT, 156 L, S. 1,8 L, Mercedes-Benz 224, 258 L, S. 3,5 L, Mercedes-Benz 324, 258 L, S. 3,5 L, Mercedes-Benz 424, 258 L, S. 3,5 L, Mercedes-Benz 524, 258 L, S. 3,5 L, Mercedes-Benz 209 CD, 88 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 309 CD, 88 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 409 CD, 88 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 210 CD, 95 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 310 CD, 95 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 410 CD, 95 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 210 BlueTEC, 95 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 310 BlueTEC, 95 L, S. 2,1 L, Mercedes-Benz 410 BlueTEC, 95 L, S.
2.1 L, Mercedes-Benz 211 CD, 109 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 311 CD, 109 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 411 CD, 109 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 511 CD, 109 L, S. 2.1 L, Mercedes-Benz 213 CD, 129 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 313 CD, 129 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 513 CD, 129 L, S. 2.1 L, Mercedes-Benz 213 BlueTEC, 129 L, S. 2.1 L, Mercedes-Benz 313 BlueTEC, 129 L, S. 2.1 L, Mercedes-Benz 413 BlueTEC, 129 L, S. 2.1 L, Mercedes-Benz 513 BlueTEC, 129 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 215 CD, 150 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 315 CD, 150 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 415 CD, 150 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 515 CD, 150 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 216 CD, 163 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 316 CD, 163 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 416 CD, 163 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 516 CD, 163 km, 2.1 litra, Mercedes-Benz 216 BlueTEC, 163 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 316 BlueTEC, 163 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 416 BlueTEC, 163 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 516 BlueTEC, 163 km, 2.1 L, Mercedes-Benz 218 CD, 184 km, 3.0 L, Mercedes-Benz 318 CD, 184 km, 3.0 litry, Mercedes-Benz 418 CD, 184 km, 3.0 L, Mercedes-Benz 518 CD, 184 km, 3.0 L, Mercedes-Benz 219 CD, 190 km, 3.0 L, Mercedes-Benz 319 CD, 190 km, 3.0 litry, Mercedes-Benz 419 CD, 190 km, 3,0 litry. Mercedes-Benz 519 CD, 190 km, 3,0 litry. Mercedes-Benz 219 BlueTEC, 190 km, 3,0 litry. Mercedes-Benz 319 BlueTEC, 190 km, 3,0 L. Mercedes-Benz 519 BlueTEC, 190 km, 3,0 litry. Wnioski. Mercedes-Benz Sprinter ma dość szeroką gamę jednostek napędowych, które przypadną do gustu każdemu kierowcy. Konserwacja silników jest dość prosta, ale naprawa będzie musiała zostać przeprowadzona w serwisie samochodowym.